Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, jak sami widzicie, mamy tutaj online mojego kolegę. Niestety ma nie przeszkadzać. Jak sami widzicie tutaj, zobaczę sobie z ciekawości, w jakim klubie on jest. O kurde. A to jest mój kolejny kolega. Czekajcie, gdzie on jest? Yy, tutaj jest. I patrzcie tutaj, ile ma na czaku. Na razie tylko dziewięćset dziesięć, ale mam nadzieję, że mu się uda tutaj wbić coraz wyżej tego czaka i że mu pójdzie z, zgodnie z jego planami ten czak do góry.
Check out my guns! <laughs>
Także słuchajcie, w takim razie tutaj już mm, ofertę odblokowałem. Uff. Przepraszam widzowie, ale kichło mi się. W ogóle zobaczmy sobie Dynamike. Poczekajcie, gdzie jest Dyna? Jest Dyna. Dina, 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 Dina. Jak wiecie, chciałbym chociaż takiego detonatora.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Dobra, ale teraz tak. Pora naszą Lily rozegrać bitwę, bitwę na gorącej strefie. Okej. Dobra, nasza Jackie ma burger. Okej. Także jak sami widzicie, nabijam sobie tutaj na, na gorącej strefie sobie właśnie. Tylko, tylko na gorącej tą Lily. I tak lubię grać teraz na gorącej strefie, polubiłem strasznie Lily grać właśnie, bo powiem wam, że naprawdę dobra jest na gorącą strefę i opłaca się naprawdę ją z niej korzystać na tej mapie. Dobra, czekajcie, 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 bo ja muszę tutaj zniknąć na chwilę.
Jestem ciekawy tylko, czemu mi szpatułka nie zadziałała. Nie, nie, błagam, nie. Nie, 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 nie. Nie, no i... Dobra, dobyłam go szpatułą. Musi, my to, widzowie, musimy wygrać. No wygrajmy to. No rozwalajcie ich. Nie, no i ten Daryl głupi tu stoi i ja będę miał znowu minus sześć. Nawet minus dziewięć. Minus osiem. Nie, jak trafiłem na taki tandetny team, no to wiecie co. Czekajcie, może poszukajmy sobie jakichś graczy, bo... Ile my tu w ogóle mamy? Uuu, już trzydzieści osiem koła, ty to ładnie. Nie, no i pewnie nie znajdzie mi gracza jakiegoś. O, o, znalazło mi!
Every day I'm shuffling.
Fierce, fabulous, and fly!
Dobra, musimy to panowie wygrać. Ale czy naprawdę tam zawsze musi być Frank? Mo ma chyba klopsiki.
Every day I'm shuffling.
I'm too good.
Okej, szpatuła, wywaliła mu. Ale na nubów trafiłem. Elo, stary. O, dobra, ten Mo robi dużą robotę, ale ten Angelo już nie. Jezu, ale oni grać nie umieją w ogóle, ci, ci których mi dobiera. Znikam, no. Jezu, kogo my, wy mi dobieracie, ludzie? Szpatuła... Aha. No ja wiedziałam, że ten Frank go załatwi. Takimi nubami są, że kurde nie można nawet... Like...
I'm too good.
Wiecie co, ja, żarty się skończyły. Ja sobie biorę kogoś przemocarnego na gorącą strefę, bo ja sobie nie będę spadał na Lili przez jakichś dwóch nieogarniętych... Kurde.
Time to
Co to? Nie, wiesz co, wywalaj.
Let's dig up some trouble.
A ten gościu?
Let's go beat up some bots.
Weźmie? No nie, też. Też kurde.
The grind.
Cienia chyba, że on weźmie Edgara, ja wezmę Bebę.
Sayonara. Batter up.
A Bibi z tym gadżetem leczącym.
Tough as nails, hard as a rock.
Dobra, od razu bierzemy gadżecik leczący. Wywalamy tutaj.
Oh my gosh!
Przynajmniej się staram tutaj.
Tough as nails, hard as a rock.
Dobra, ale on nawala tym Edgarem.
I'm a cool cat. You made a big mistake!
Czekajcie, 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 bo muszę tutaj się uleczyć, tylko po co ja robiłem? Oszczuję? Kurde, dobra, czekajcie, leczymy się, leczymy się i to bardzo.
Hashtag I'm so gonna win everything.
U kurde. To najgorzej, bo zaraz ten Frank tu kurde przyjdzie jeszcze z tym.
I'm a cool cat.
O nie, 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 dobra, leczenie, leczenie, leczenie. Po czym PlayStationowi trzeba to rozwalić. O kurde. Nie, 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 najgorzej, najgorzej, najgorzej.
Like out. Somebody order a knuckle sandwich? I'm a cool cat.
Okej. Także mamy plus sto krabowej forsy. Okej. Teraz sobie kupimy tego Milboxa.
Can't believe I have to do this.
O, burger poziom drugi. Super. Okej, z tym, z tym gościem mogę grać. To jeszcze Edgarem, jak on gra.
Somebody order a knuckle sandwich?
Jeśli wszystko będzie dobrze, to wygramy. To dobra, przede wszystkim leczenie. Rozwalamy Franka najpierw, ale czemu jego nie mogę rozwalić? Dobra, czekajcie, czekajcie, muszę się leczyć cały czas. Kurde. Ajajaj.
Let's play! Hey, show some respect!
Lecz się, lecz się, lecz się, szybko, szybko, szybko. Kurde. Ale ten Squeak nerwia.
I'm a cool cat.
To ja mam tyle, jest tak wkurzające, że się nie da grać, jak on jest. Albo tak samo jak jest na przykład Frank.
Hey, show some respect!
No nie, lecz się, lecz się, lecz się! Uciekaj od tego Daryla! Ty! O kurde. Nie! Daryl mnie dobije. Bo...
What a mess. Somebody order a knuckle sandwich? Chew on this! Watch it, nerd!
Kurde.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ale to rozwalili. Czekajcie, czekajcie, bo to nie jest ważne yy, rozwalanie graczy.
Bye-bye.
Czekajcie, ja idę pomóc temu Edgarowi, bo kurde on zaraz jeszcze jeszcze dojedzie.
I'm a cool cat.
No nie, ale czemu ten Frank tylko cały czas mnie dowala?
Let's play!
No idźcie tam, bo zaraz to przegramy.
I'm a cool cat.
No i jak ten Frank ma Infinity Ulta? Jak on raz walnął kogoś i miał y, ulta.
Somebody order a knuckle sandwich?
Kurde, jakby on nie miał nie przeszkadzać.
This is so lame.
Czekajcie, poszukajmy jeszcze może kogoś, zresztą nie. Knockout five versus five.
YOLO!
Time for trouble.
Woo!
Brawn and beauty.
Okej. Klopsy, klopsy, pomyjowe klopsy. Dobra. Dobrze, wszyscy z naszego teamu mają te y, bąbelki.
Time for trouble.
Jezu, ale znowu squeak. O kurde, czekajcie, bo ten Dynamike sporo zadaje. Co on zrobił? Zły gadżet mordo do Dynamike'a przede wszystkim. Ja się zastanawiam, czy on w ogóle wie, co robi ten Dyna. Wiecie, ten Frank ma aż czterdzieści tysięcy H P. Ale dobra, mamy sigmowego gościa w teamie, więc raczej to wygramy. Czemu moje pomyjowe klopsiki nie skręcają? Nie! Kurde.
Kurde. No dobra, ten Frank go porobi na stówę. Dawaj. Dobra, łatwiutko. Mm, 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 mm.
Watch out, here I come.
Jej, więcej force. Ej. Nie. Szkoda, że się odłączył. A czekajcie, kruk co ma? A kruk ma szpatułę. Poczekajcie, a tak sobie zagrajmy może Rico. Mm, mm. O kurde, Rico ma klopsiki. Dobra, to to będzie przemocarne. Ten Dynamike z naszej drużyny będzie na pewno szkodził tamtym.
Glue time for trouble.
Ice Row, Shiny. Kurde, kurde, kurde. Czekajcie, czekajcie, trzeba jakoś sprytnie te kulki odbije. Przepraszam, czemu ja nie mogłem, patrzcie, widzicie? Bo ja mogę... O, ścianę. O kurde, o kurde, nie, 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 czekajcie, bo to jakby się zepsułem lekko. Kurde, mam kolejnego ulta. Dobra, nara, tobie kolcik nie. Ty sobie swojemu życiu, Colt, mówisz pa. Ty ser, ser też zabiłem przez odbijanie kulek. A Daryla zaraz zabiję. O Boże, jak ja wielki w ogóle jestem. Wy to widzicie, widzowie? Łatwiutko, dobra. Teraz jeszcze został mi Frank. Co niezbyt, co jest niezbyt, widzowie, dobrą wiadomością jak dla mnie. O, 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 dobra, dobra, czyli gdzieś tu ten Frank jest. O, tu jest, dobra. Czekajcie, to trzeba dalej walić w niego, kurde, tutaj. O nie, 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 bo on już ma ulta, on już ma ulta, najgorzej. Wiem, że na strefę z nim pewnie przegram. Chyba że patrzcie, niech on mnie przyciągnie, przyciągnij mnie, przyciągnij mnie. Albo nie, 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 bo on ultem celuje. Dobra, dobra, patrzcie. Bo ja mam zamiar zrobić coś takiego, że on mnie tym gadżetem chyba... Czy tam czymś, jeśli on w ogóle ma gadżet. To patrzcie.
Nie, przegram to, przegram to. Nie, ale... Przynajmniej wiemy, że w ten sposób nie działa. I co, kurde, ty byś tego nie zrobił. Edgar. U, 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 pomyjowe klapsy, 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 pomyjowe klapsy. Wtrącajcie klopsiki. Nie ma tu nikogo w, z klopsikami. Ten stu... Nie gadaj nawet mi, że kurde, on go porobił. Czekajcie, tego Surge'a trzeba tutaj rozwalić troszeczkę, podbiać mu kulki, znaczy tak. Ja muszę swoje gliny chyba. A nie, dalej muszę stanąć, jak chcę to zrobić. Dobra, mamy jeden... Nie, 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 najgorzej, bo Frank tu jest. Dobra, i ja dostałem tutaj klopsiki. Dobra, dobra, dobrze, Edgar. O nie, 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 dobra. Na Surge'a muszę bardzo uważać. Patrzcie, ile on... Patrzcie, ile on będzie, kurde, bił. Ten Edgar nawet szans nie ma z tym Surge'em. Żadnych. Jak Surge se, kurde, ulta naładuje, to ten Edgar ma przerąbane. No. No i deda. Ale okej, nie narzekam, jest git. Czekajcie, u nas jest ktoś aktywny? Ej, oni ca- cały czas więcej tego zbierają. Dobra, mamy leczącego gościa. Dobra, to ich nikt nie będzie leczył. Ojej, oj, dobra. Bo ta Max ich nie ma. Okej. Okej. Mm.
Okej. Teraz która Max wygra? Mi się wydaje, że tamta, bo... Kurczę. No, bijecie się w końcu, czy nie? Dobra, nie, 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 czekajcie, bo ta nasza raczej się nie... Nie uleczy tak szybko. No nie, jak ona dostaje...
Ahoy, mateys!
Mhm, dobra, poczekajcie. Ajajaj. Mhm, no, dobra. Kurde, bo zostali dwu-, zostało tam dwóch.
Are you kidding me?
Czekajcie, oni chyba nie wiedzą, że ja przez wodę mogę strzelać.
Are you kidding me?
Hm. Jak ich teraz zrobić, widzowie? Nie mam pomysłu w ogóle, jak ich pokonać i pewnie to przegram. Chyba że zrobię właśnie tak.
Ahoy, mateys!
Nie, zapomniałem, że on ma więcej H P. Kurde, no i padnę. No i padnę, jak on w strefę wjechał, a ja... Dobra, nie gram na tym walonym nokaucie. Ja chyba zagram na tym starciu i reszcie. Jeszcze raz, widzowie.
Time for trouble.
Wham bam, here comes Pam!
Mm. dwanaście powerów będziemy mieć. O ja, mamy szesnaście power cubesów. Łatwiutko. Okej. No słuchajcie, myślę, że zakończymy na dziś, więc kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!